Organizowana każdego roku MISJONERA, wyprawa z misją pomocy i sprawiania radości ubogim dzieciom, tym razem zaprowadziła fundacyjnych podróżników z misją do dalekiej Angoli. Pierwszy etap wyprawy dedykowany jest dzieciom ulicy z sierocińca Kagasz, który zorganizowaliśmy we współpracy z ojcem Emilem Kałką, misjonarzem werbistą. Po wręczeniu grupie prawie 50 chłopców fundacyjnych koszulek zaprosiliśmy wszystkich do wspólnej zabawy, która polegała na wzajemnej rywalizacji. Z trzech zaplanowanych konkurencji udało się przeprowadzić tylko jedną, z uwagi na barierę językową i zbyt szybko upływający czas. Mimo wszystko rzut piłką do celu przysporzył dużo emocji. Konkurencję zwyciężyła drużyna Turbo i w nagrodę jako pierwsza rozpoczęła zabawy w basenie należącym do resortu Turitanga, położonego kilkadziesiąt kilometrów do Luandy, stolicy Angoli. Młodsze dzieci do zabawy miały basen o bezpiecznej głębokości. Od wielu lat blisko 200 chłopcami opiekuje się indonezyjska misjonarka, siostra Regina Jean Abur, pełna energii i pokładów miłości. Fundacja ufundowała uczestnikom wycieczki bardzo smaczny i pożywny posiłek. Z radością pomagaliśmy misjonarce sprawnie podzielić i rozdać porcje, by chłopcy czym prędzej mogli uzupełnić stracone w wodzie kalorie.
Dzień spędzony z fundacją podopieczni Kagasz zapamiętają na długo. Są wdzięczni. Mimo tysięcy kilometrów, jakie dzielą nas od nich, po raz drugi pokonaliśmy ten dystans, by sprawić im radość i dać nadzieję. Po kilku dniach odwiedzamy w stolicy ich dom. Przekazujemy chłopcom piórniki oraz piłki. Chętnie podpisują pocztówki dla darczyńców Misjonery, a w imieniu Dzieci Afryki dyplomy dla ludzi pięknych serc, stale wspierających działania fundacji. Dziękujemy, że sprawiacie ubogim dzieciom radość razem z nami.